Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, gdzie znaleźć opcję bootloadera na telefonie MOTOROLA Moto G57 Power. Aby znaleźć opcję bootloadera na tym telefonie, musimy na początku go wyłączyć. Wyłączamy go przyciskiem zasilania i podgłaśniania telefonu. Wciskamy te przyciski jednocześnie i możemy teraz wybrać opcję wyłączenia. Odczekujemy sobie chwilę dłużej, tak aby telefon na pewno był wyłączony. I gdy jesteśmy już pewni, że nasz telefon faktycznie jest wyłączony, możemy przystąpić do ponownego jego uruchamiania za pomocą przycisku zasilania i ściszania telefonu. Trzymamy te przyciski równocześnie. Nasz telefon uruchamia się właśnie w trybie już bootloadera, ale możemy tutaj też wybrać restart bootloader. Możemy też wybrać opcję recovery mode. Mamy tutaj wtedy taką opcję. Po wyświetleniu takiego obrazu przytrzymujemy przycisk zasilania i naciskamy przycisk podgłaśniania telefonu. I tutaj możemy też zrebootować do bootloadera, jeżeli właśnie przeszliśmy najpierw do recovery mode. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!